Cześć, ja jestem Kład i witam was w kolejnym odcinku Gothica. I jestem magiem! Tak! Nie wiem, dlaczego podniecam się tak bardzo tym, że wreszcie jestem magiem wody, mimo że tak naprawdę w ogóle nie mam zamiaru używać magii. No bo po co teraz używać magii, skoro mam do dyspozycji dziesięć punktów umiejętności plus zero many, e, znaczy tam zero, dziesięć many e, i ile? Nie, piętnaście many, sorry, piętnaście many, nie wiedziałem, że nawet tak dużo. Eee, I mm, zerowy krąg, dokładnie. Więc wow, mag, ale ze mnie mag. Po prostu jestem magiem ze względu na wielką zbroję. Em, ktoś mi tam w komentarzach mówił, żebym kupił e, zbroję najemnika, ponieważ jest lepsza niż e, zbroja maga ponoć. Mm, oczywiście ciężka zbroja najemnika. Ale właściwie mam taki jeden pomysł, ponieważ nie ma co marnować e, hajsu, bo to chyba kosztuje prawie dwa tysiące, a i tak w tym odcinku zdobędziemy jedną z najlepszych e, zbroi w całej grze. Oj, o, ty chcesz mnie spalić? Byłem obok ciebie kiedy ty, Boże. Troszkę ostrożniejszy bądź. Zaraz wysadzić nas tutaj wszystkich. E, zapomniałem z Gornem porozmawiać. Znaczy nie zapomniałem, specjalnie go minąłem. Ale w każdym razie on ma coś ważnego do powiedzenia.
Witaj!
No siema, siema. A właśnie, jemu też trzeba powiedzieć, żeby poszedł na spotkanie.
Spotkałem Diego i Miltena przed starym obozem.
To dobra wiadomość.
Mają się spotkać z tobą i z Lesterem w zwykłym miejscu.
Dzięki. W dzisiejszych czasach nie ma nic cenniejszego niż kilku oddanych przyjaciół. Jesteś już prawie jednym z nas. Udowodniłeś, że można na tobie polegać.
Gdzie jest to miejsce?
Co zamierzasz robić dalej?
Musimy zmienić całą naszą strategię obrony. To trochę potrwa. Dopóki Lee nie zdoła przeorganizować swoich oddziałów, dołączę do prowizorycznej straży Korda.
Przygotowujecie się do kontrataku?
Jeszcze nie, ale wkrótce na pewno. Gdybyś mnie kiedyś potrzebował, zacznij tutaj.
Aha, no tak, to już nie teraz, to wiecie? Oj, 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 chwileczkę, ale, ale chwileczkę. Teraz jest ten cały... Kurde, teraz jest ten cały kontratak na e, kopalnię? Czy dopiero później? Bo na serio się już pomieszałem. Ale wiecie co? E, zapiszę i sprawdzę, e, czy rzeczywiście... Siemali. E, czy rzeczywiście lepszy jest ten e, cały ciężki pancerz najemnika.
Witaj.
Um, hmm, hmm. Ej.
Co myślisz?
Tym razem.
Wiecie co? Teraz...
Jest...
Zgadza się.
Czym zajmuje się?
To proste. Od czasu.
<laughs> Sorry, ale teraz z tym magiem i za bardzo tego, e, tej zbroi najemników kupić nie mogę. A no cóż, taki mały fail. Kurde, ale debil. E, no nic. W każdym razie sorry. Ale na pewno? Na pewno zbroja maga jest słabsza?
Witaj.
Okej, siema, siema. Mm, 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 nie wiem, kosa, Jezus.
On chyba w dwójce się nie pojawia. Nie, nie jest zbyt taki ciekawy ziomek. I na pewno ty masz dla mnie tej misji.
Trafiłeś pod właś...
Tak, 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 tak. Ale chwila.
Zajmuj... Skupuj...
Mm, zbroja, znaczy yy, ruda, ruda. Jak najbardziej może nam się przydać, tylko że nie wiem, czy mam ci coś do sprzedania. Mam do sprzedania właściwie starą zbroję najemnika, która jest w tej chwili całkowicie dziadowa. Tak więc to ci mogę sprzedać. Za to twoje całe osiemset bryłek rudy. A masz tutaj coś jeszcze takiego wartościowego, co z wielką chęcią bym chciał kupić? Krwiopijcy. Um, te całe strzały i bełty, nic ciekawego. Jakieś tam łuki. A, te twoje bro-, te moje bronie, które ci sprzedałem. Oprócz tego nic ciekawego. Dobra, właściwie to może być. Mi tak bardzo... Czemu ja tego nie chcę? E, mi tak bardzo na tych dwudziestu pięciu bryłkach rudy nie zależy. Przyjmij. Proszę bardzo. E, mamy już ponad siedem tysięcy bryłek rudy. Jezus. To już możemy właściwie kupić mm, najlepszą rzecz w grze, którą ileś tam kosztuje. Nie mam pojęcia, co to jest, ale na pewno na tą całą najlepszą rzecz, czymkolwiek ona jest, nas stać. Ale chwileczka. Jak coś, to tutaj się zrobi cięcie. Ale ja chcę um, pójść do um, tej całej kopalni, zobaczyć, czy teraz właśnie będzie ten cały kontratak, bo pamiętam, że będzie tam spora fajna akcja. Um, tak więc jeśli tam nic nie będzie wartego uwagi, to teraz się stanie cięcie i... Tak. Nic ciekawego tam nie było, sorry, pomyliłem się. To jeszcze nie ten moment, w którym napadniemy na kopalnię. A szkoda, bo bardzo, bardzo bym chciał mieć e, nagrodę za tą całą, za ten cały napad na kopalnię, którą jest nowa zbroja. Jedna z najlepszych w grze, jak już mówiłem. W każdym razie idziemy do um, Xardasa, tak. Idziemy do Xardasa, e, tego całego nekromantę, który gdzieś tam się ukrywa na terytoriach orków. I wiecie co? Myślę, że sobie go poszukamy na tym całym odcinku. Tylko najpierw e, zrobimy, zrobię teraz cięcie i spotkamy się, kiedy będę już na tych całych terytoriach orków, tych wiecie, zabezpieczonych i tak dalej, i tak dalej. Um, I jak już wejdziemy na terytoria orków, to e, włączę z powrotem nagrywanie i razem poszukamy tej całej wieży Xardasa. Będzie mroczniej najpewniej, bo nekromanta. Tak więc cięcie. Tu widziano kiedyś orków. Czterech właściwie. Ale ich zabiłem! <laughs> A co my tam mamy? To chyba nasz cel. No bo to, to nam chyba jedyna wieża w okolicy. A Xardas ma wieżę, tak więc założę się, że to chyba tutaj.
Dobra, w każdym razie, w każdym razie... Um, tu mamy brzytwiaki, prawda? Czy brzytwy? Brzytwy, dokładnie. E, w Gothicu dwójce nad Skruka są brzytwiaki. Nic trudnego. Przynajmniej na tym levelu. Chłe, chłe. O kurde, prawie go... Nie no, serio. Tak ma to działać? Kurczę. Dobra, ciebie zabijemy. Ciebie prawie. A, ty nie masz... Dobra, ciebie się rozwali. Teraz ty chodź, wkurzające. Cholerstwa. Nie no. Won! Jak one się bronią, to jest i w nich najgorsze. Aha. Ojojoj, ej, ej, teraz zauważyłem, że mam strasznie mało życia. Lol, ale ja dawno w Gothika chyba nie grałem, że tak słabo mi idzie walka. Nie, oni po prostu w brzytwiakach wkurzające jest to, że mm, strasznie są e, przykokszane, jeśli chodzi o to blokowanie całe. Dobra, mm, teraz... Którędy do wieży? Najpewniej tędy. To jest chyba jedna taka bardziej widoczna ścieżka. Myślę, że będzie raczej prowadziła do wieży. A tutaj mamy kąsacze. Kąsacze, czyli mega prościzna. Gówno po prostu, patrzcie. Wow, ale trudne. To jest niewarte tych całych stu dwudziestu punktów. Nawet nie atakują zbytnio. Chociaż nie wiem, czy na takim pierwszym levelu dalibyśmy radę. Jak na przykład z takim ścierwojadem, za którego się chyba dostaje pięćdziesiąt expa. Tak więc chyba jest różnica. Ale w każdym razie... Topór bojowy? Napój. Ten topór bojowy to jakiś dobry jest, czy tu? Eee, moje jest lepszy. Ale moje to, to kurde za pieniądze kurde kupiłem. Eee, dobra. Ten napój może nam się przydać teraz, ponieważ tędy się idzie do Xardasa i to będzie nie tylko coś. Kurde, o fuck! Eee, no tak, zapomniałem, jeszcze przydałoby się, o, na przykład, co? Co ja mogę ci dać takie na przykład to, to, nie wiem, na przykład, właściwie, nieważne. No, mogę ci jeszcze dać na przykład, y... dobra, właściwie, właściwie to, to resztę już dopłacę rudą, chociaż nie, to, to dopłacę takimi drobiazgami. Ej, zapomniałem, Jezus. Miałeś to wszystko, gówna. A reszta to może być już, wiesz, fora, nie mam pojęcia co to jest. Najpewniej coś, nie wiem, do eliksirów albo coś takiego. Coś jeszcze potrzebujesz? Nie wiem, wytrychów mam trochę za dużo. Bo wydaje mi się, że będzie mniej potrzebne w grze w przyszłości. Dobra, i jeszcze zabiorę ci coś, co jest bardzo mało warte. Na przykład myślę, że...
Myślę, że... A, już nieważne. No myślę, że taki kubek będzie w sam raz. O kurde. Dobra, mniejsza, niech będzie. A nie, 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 sorry, pomyliłem się. Dobra, masz te cztery bryłki rudy. I się wal. Zapomniałem. I jeszcze się przyda. Kronos! Dokładnie, ty się przydasz. Mm, handel.
Poszukuj.
I daj mi może jakieś kilka zaklęć lodu. Na przykład, no nie wiem, grom. Nie piszę tutaj ile many, nie będę ryzykować. Bryła lodu, to lodowa fala, no pewnie. Nie dziękuję, ale, ale to zamrożenia to mało tam potrzebuję. Przemiana zębacza? Czemu jest taki znaczek? What the fuck? Eee, s, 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 s. Dobra, daj mi te kilka gromów. Ewentualnie te, te sopel lodu. O, to, to będzie dobre. Daj mi te sople lodu. Piorun kulisty, niech będzie. O Boże, ale to jest drogie. Dobra, weź te sople lodu, to może trochę mniej. Po co mi bryła lodu? Bryła lodu nie potrzebuję. Daj mi e, kolejny grom jak coś. Kurde, drogie to to. Eee. A dobra, wypchaj się, masz te wszystkie twoje, moje... E, masz, masz tą całą rudę, nie chce mi się już dalej ten. I tak nie będzie później potrzebna. Zaraz ma, i tak mamy ponad potrzebną. Dobra, e, przyjmij. I teraz jesteśmy gotowi. Jezus! Dobra, jestem. Ten odcinek już mi zajął chyba ponad pół godziny, tak naprawdę trwa pewnie z pięć minut, bo musiałem latać w tą i w tą. Zapomniałem, że tutaj potrzebne są itemy, zapomniałem, że tutaj są e, te całe wszystkie golemy. Tak, kupiłem sobie młot na pierwszego golema, który jest kamienny, bo poprzedni młot oczywiście... E, poprzedni młot to oczywiście musiałem sprzedać, tak, bo mój geniusz tak kazał. E, bo bo za, zapomniałem, że tutaj będzie coś takiego. W każdym razie potrzebuję jakiegokolwiek młota, proszę bardzo, jak widzicie idzie to gładziutko. O Jezus, wcześniej tym mieczem waliłem, waliłem, miałem nadzieję, że może choć troszkę mu zrobię. Nie chciałem się wracać, ale jednak musiałem. Proszę bardzo. Um, musimy tutaj zniszczyć wszystkie, e, wszystkie, wszystkie golemy, które nam tutaj e, będą stać na drodze. I zdobyć od nich serca, bo niestety nie możemy ich ominąć. Nie, to tak niestety nie działa. Jakoś tam by się dało ich ominąć, ale cóż. Um, następny golem to będzie golem bodajże ognia, tak więc... Znaczy nie ognia, tylko lodu. Tak więc e, jego już bez problemu powinno nam się udać zabić za pomocą takich czarów jak to. I o! O, ho, ho! Nawet nie musiałem rzucać kolejnej. To było proste.
I ostatni... O Boże, Boże, nienawidzę tego. Jak mogli mi coś takiego zrobić? Nie mogła tutaj leżeć jakaś taka darmowy, nie wiem, najsłabszy kula ognia, znaczy nie kula ognia, tylko e, najsłabszy młotek albo coś. Nie, musiałem się wracać do nowego obozu. Na szczęście miałem teleportację, ale w drugą stronę już niestety nie było tak łatwo. I ostatni to będzie tamten, tamten, czyli na niego już użyjemy sobie na przykład jakiegoś gromu i... Ba, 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 ba. I na przykład sopel lodu. O fuck, nie ten guzik. Sopel lodu. Ale myślę, że grom powinien dać się mu popalić. No bo na, na ostatniego ognistego działają czary, e, powiedzmy, wichury oraz lodu. W każdym razie grom. No coś tam mu to robi, ale cóż. Nie, nie wyszło. I chyba straciłem całą manę, prawda? Nie. Jest, nie jest najgorzej. O, chyba... O, tak działa grom, tak? Jak z nim przesadzam... No świetnie, dobra, sorry, źle zacząłem. Trzeba troszkę z nim uważać i myślę, że grom jednak to jest słabe zaklęcie. Myślę, że użyjemy czegoś lodu. Takiego jak... Yy, coś w stylu... Teleport, misty pocisk, grom. Bo gdzieś tutaj powinien być moje zaklęcie. Sopel lodu, dokładnie. Może sopel lodu jakoś tak lepiej zadziała. A jak nie, to niestety będziemy musieli nawalić gromem. Nie. Też jest gówniany, ale cóż. Nie! Już! Chciał się teleportnąć. Ale przypomniało mi się, że mamy ograniczoną ilość tego wszystkiego. Nie. I chyba mi się skończyło. Nie, już mam troszkę tego gromu. Gin. Udało się, lol. Ej, nie no, ten ognisty miałem jakiś mały problem z nim, ponieważ... No cóż, ee, miałem ograniczoną ilość zwojów, chyba wszystkie straciłem. Pozostała mi tylko bryła lodu, którą miałem już wcześniej. W każdym razie udało się. Mm, znaczy nie wiem, czy bryła lodu by go zabiła, ponieważ bryła lodu tylko zamraża i człowiek przeciwnik nie może się ruszać. Chociaż nie wiem, może robi to jakieś obrażenia? Mm, obrażenia pięćdziesiąt, coś mu to robi. Ale w każdym razie jak wcześniej próbowałem, to nie, nie działało. Dobra, udało mi się tutaj dostać, lol. E, mamy tutaj te wszystkie serca e, golemów. I tutaj spotkamy naszego przyjaciela demona.
Zaraz, kto? Kto to powiedział? To ty? Jak? Jak się dostałeś do mojej głowy? Mm. Czym jesteś?
Mm.
Sługą swego pana? Wyglądasz mi raczej na stwora z piekła rodem. Mm. Mam być cicho?
Świetnie. Mm.
Dobra, nie, nie, dobra, nieważne.
Czy imię twego pana nie brzmi przypadkiem Xardas? Aha, więc imiona nie są istotne. W porządku. Załóżmy, że to jest wieża Xardasa. Domagam się widzenia z twoim panem. Ja? Niegodny? Jaki znowu sprawdzian? A, rozumiem. Ktokolwiek zechce rozmawiać z twoim panem, musi najpierw udowodnić, że jest tego godzien. Zaraz, co mówiłeś?
E, po pierwsze...
Dowód? Zwycięstwa nad czym? Zwycięstwa nad żywiołami?
<laughs> Po pierwsze...
Kamień? Lód? Ogień?
Po pierwsze, e, ciekawe co mu tam mówi e, ten demon w jego głowie, a po drugie, dlaczego Bezi zawsze powtarza to wszystko, co, co on mówi? E, na przykład gościu, wyobraź sobie taką sytuację w prawdziwym życiu.
Oto serce kamiennego golema.
Wyobraź sobie taką sytuację.
Co?
Um, idziecie sobie z kumplem, nagle twe, wasz kumpel e, pyta się was: hej, idziemy dzisiaj do kina?
Tak, godnego dowodu. Brakuje? Brakuje jeszcze dwóch?
A ty, idziemy? Do kina? Wie, wiecie, to po prostu takie, takie analizowanie długie.
Czy to serce lodowego golema jest wystarczającym dowodem?
Bez sensu, ale niech będzie.
Podwójny? Drugi dowód? Potrzeba jeszcze jednego? Może być to serce ognistego golema.
Uuu, level. Chociaż nie wiem, czy teraz nam się przyda, ale niech będzie.
Perfekcja? Jestem godny?
A właśnie, właśnie.
W takim razie domagam się widzenia z twoim panem.
Dla... Pytam się tych, tych bardziej e, oznajmionych z Gothica widzów.
Kolejny dowód? Jaki znowu dowód?
Czy jest tu jakikolwiek nauczyciel?
Runa? Runa dla mnie? Cóż, w takim razie przyjmuję tę runę teleportacji jako dowód tego, że okazałem się godny.
Świetnie, świetnie, Bezi. Wszyscy się cieszymy. Dostałem runę teleportacji.
Śmiertelny? Kto? Ja? Dobrze, już idę.
E, w każdym razie dostaliśmy tą runę, ale em, ty, pytam się tych, tych wszystkich e, widzów, którzy są naprawdę oznajmieni z Gothiciem, czy jest tu jakikolwiek nauczyciel, który e, uczy e, siły ponad sto punktów? No bo już patrzyłem u Lestera, u... Znaczy nie u Lestera, la, u Laresa, u Diega, a niestety oni... Kurczę, nie są współ... Kurczę! Nie chcą współpracować. No! What the fuck? Mylę się za każdym razem. O! Wlazło. A, dobra, tyle rudy to wielką chęcią wezmę. Chociaż nie wiem, czy, czy, czy warto wczytywać teraz, bo straciłem te sześć, czy tam, nie wiem, pięć e, wytrychów. Jak przecież i tak zaraz blisko się zbliża powoli koniec gry i nie wiem, będziemy widzieć coraz mniej tych wszystkich kufrów. Nie wiem, czy spotkamy jakiekolwiek jeszcze kufry oprócz tych tutaj.
Kurczę. Dlaczego Bezzi wstaje za każdym razem, kiedy... Kiedy mu, mu się złamie wy-, wytrych? O. A to chyba był ten sam kod, lol. Ej, ej, o, jest napój szybkości! Ale świetnie, to ja się bałem je marnować teraz. Ale zajebiście, mamy napój szybkości. To teraz to normalnie będzie się podróżowa-, podróżować leciutko. Mm, aż trzy to nawet dostaliśmy zresztą. To całkiem spoko, ale coś tam dostałem, co, co bardzo mnie zainteresowało. O, dokładnie. Napój Max P Z dziesięć. Dokładnie. To jest dosyć przydatne. pięć napojów w dwa, dwie minuty. W każdym razie tutaj mamy pustą wieżę i nie mamy jak się dostać na drugie piętro. Na drugie piętro prowadzi nas, uwaga. Uwaga, uwaga. Na drugie piętro prowadzi nas to. Runa teleportacji do Xardasa. O, świetnie. Nie ma many. Wiemy, bez, że nie masz many. Dobra. Niech będzie to. I do góry. Uuu, Satan! Szatan! Kolejna skrzynia, kolejne skrzynie. Jezus, ile skrzyń. Jak dla mnie, no, no może być. Nie będę tak odmawiał. Chłe, chłe. Dobra. O, to było nawet otwarte, tak więc no, dziękuję, dziękuję. Sporo eliksirków, ale dlaczego tych małych? Ja nie chcę takich... Ja. To już bym wolał pięć tych największych. Tyle samo życia jest, tylko mniej tych... Mniej tego męczenia się. No i kolejne małe. No co mi tam małe? Trzeba tyle klikać. To już też nudne jest. Nie wiem, czy jest sens, czy w ogóle się da tam dostać, ale to, to, to w ogóle jest pokój bez sensu tam, co jest o tym. E, nieważne. Tutaj będzie z tego, co pamiętam, czekać nas, na nas drabina. Tak więc warto uważać. Jest drabina. Bardzo zbagowana rzecz w tej grze. Często bardzo trzeba uważać, bo w każdej chwili można spaść. Bo są złe dokończenia tej... Nieważne, ale ta jak najwidać, ta widać jest jak najbardziej poprawnie zbudowana graficznie, więc nie będzie problemu. Jest tutaj coś po bokach wartego uwagi. Nieważne, ale patrzcie, zawsze... <sighs> Znaczy, jak grałem za pierwszym razem, to takiego zawału dostałem teraz. Bo wiecie, po prostu podróżujemy o takiej dosyć mrocznej e, e, komnacie, bo takiej e, wieży znaczy się. I wchodzimy nagle do takiego pokoju. Wielkie biblioteki zawsze mi przerażały takie biblioteki. Wchodzimy i nagle... O! <gasps> I tutaj taki mak.
Kto śmie przeszkadzać mi w moich studiach?
Nazywam się...
Nie interesuje mnie twoje imię. To nieistotne. Liczy się tylko to, że jesteś pierwszą osobą od wielu lat, której udało się rozwiązać zagadkę golema.
I ten Xardas zawsze mnie przerażał. W tym momencie. To było... E, wchodzę sobie i nagle odwraca mi ktoś. Ktoś mi przeszkadza w moich studiach. O Jezu, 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 przepraszam. To jest, no...
Czy ktoś jeszcze tu zaglądał?
Bardzo rzadko. Zwykle szybko zaczynali mnie irytować i nasyłałem na nich którąś z moich magicznych istot.
Ciekawe, czy da się tutaj przyjść w pierwszym rozdziale.
Wolisz wieść żywot samotnika, czyż nie?
Znaczy, no wiecie. <laughs> Jeśli nie licząc te wszystkie e, pułapki, golemy i tak dalej, ale na przykład używając cheatów. Ciekawe, czy da się tutaj przyjść. Znaczy nie takich cheatów w sensie, że wlecić, wlecieć, ale na przykład wycheatować sobie kilka itemów. A można było nawet i wykoksić się.
Przysyła mnie Saturas. Potrzebujemy twojej pomocy. Magowie wody zamierzają zrobić użytek ze swojego kopca rudy.
Detonacja Wielkiej Góry nie jest żadnym rozwiązaniem.
Nie jest?
Nie.
Okej.
Wszyscy magowie ognia zginęli. Gomez kazał ich zamordować.
Nie powiem, żebym był szczególnie zaskoczony. Tym durnym barbarzyńcom z zamku, z Gomezem na czele, nigdy nie można było ufać.
Okay.
Pomagając Gomezowi w objęciu władzy, Corristo i inni sami kopali sobie grób.
Tak zwany Śniący okazał się ponoć potężnym demonem zagłady.
W ogóle bardzo mnie, e, bardzo mi się podobała szata Xardasa.
Przekonało się o tym bractwo z obozu na bagnie. Magowie wody uważają teraz, że cała kolonia znalazła się w śmiertelnym niebezpieczeństwie.
Stoimy przed poważniejszym zagrożeniem niż ktokolwiek wewnątrz bariery jest w stanie sobie wyobrazić.
Jeśli detonacja kopca rudy nie wystarczy, by zażegnać niebezpieczeństwo.
Zapomnij o tym całym kopcu, jego potęga nie wystarczy, by przełamać barierę. Gdyby Corristo i Saturas nie tracili cennego czasu na te swoje dziecinne spory, wiedzieliby teraz, co należy zrobić.
A co twoim zdaniem należy zrobić?
Żaden z dwunastu magów nie zadał sobie trudu, by zbadać, z jakich przyczyn bariera wymknęła się spod kontroli, ani dlaczego przybrała tak ogromne rozmiary.
Okej.
A ty wiesz, co się stało, tak?
Cóż, jedno jest pewne. Odpowiedź spoczywa ukryta głęboko pod miastem orków.
Miastem orków?
Orkowie to nie zwierzęta, choć wielu ludzi tak właśnie myśli. Ich kultura dorównuje wiekiem naszej. Wiele stuleci temu pięciu orkowych szamanów przywołało do tego świata potężnego demona, który miał im pomóc zdominować pozostałe klany.
Ten demon to śniący, prawda?
Orkowie nadali mu to imię dużo później, ale nie powiem ci, dlaczego wybrali tę nazwę, ani dlaczego tak bardzo się go teraz boją.
Znaczy, wątpię, żeby orkowie nadali imię Śniący, bo to bardziej ludzkie słowo. Jak, ja właściwie wolę em, to oryginalne imię Śniącego, tak naprawdę jak, jak on się tak naprawdę nazywa, jak go nazwał Beliar.
Dlaczego nie?
Myślę, że możesz być...
Ale nie będę spoilerować, jak tak naprawdę się nazywa.
Nie.
Naprawdę, strasznie mi się podoba to, to, to imię.
Aby mnie przekonać, musisz wykonać jeszcze jedno zadanie.
Nie wiem dlaczego, tak naprawdę bardzo orkowo.
Jakie zadanie?
Słuchaj uważnie. Orkowie wygnali z miasta jednego ze swoich szamanów.
Dlaczego?
Umierający ork, którego kazałem przesłuchać moim demonom, nie był w stanie odpowiedzieć mi na to pytanie.
Co ten szaman ma wspólnego z moim zadaniem?
On opowie ci resztę historii związanej ze śniącym.
Obawiam się, że ork nie będzie zbyt chętny do zwierzeń w mojej obecności.
Chcesz, żebym ci pomógł, czy nie?
Nie, nie.
Tak, ale...
Więc nigdy więcej nie kwestionuj tego, co mówię.
Przepraszam.
Znajdź tego szamana.
Znaczy, bez przepraszam, ja nic nie mówiłem.
Nie pała miłością do swych braci z miasta orków, więc może zgodzi się ciebie wysłuchać, zanim zamieni cię w żywą pochodnię.
Bez i wstydzie.
Bardzo pocieszające. Gdzie znajdę tego wygnanego szamana?
Idź do starej cytadeli na wschodzie. Na pewno trafisz.
O, omijałem ją.
Znajduje się na szczycie wysokiej góry.
Miałem ją, kiedy szliśmy do fortecy.
Widać ją już z daleka.
I mogę tak po prostu do niej wejść?
Mówią na nią stara cytadela, choć tak naprawdę to tylko sterta kamieni. Od wielu dziesięcioleci nikt tam nie zagląda.
Okej.
Porozmawiam z tym szamanem.
Mój sługa dał ci już magiczną runę uaktywniającą pentagram piętro niżej. W ten sposób będziesz mógł wrócić do mnie natychmiast po wykonaniu zadania.
No. No. I co on uczy?
Poszukuję
O, nie uczy, tylko sprzedaje. O, nawet runę. Na czwarty krąg śmierć ożywieńcą. No, może się kiedyś przydać. Znaczy, no. Mi, przynajmniej mi się nie przyda, no ale, no bo nie mam czwartego kręgu, ale magom rzeczywiście. Przyzwania i tak dalej, no po prostu magia śmierci. W każdym razie, dobra. Mm, ale zanim ruszymy do tego orka, zrobię sobie jeszcze chwilę cięcie, mam nadzieję, że pozwolicie. <laughs> Dobra, wiecie co? Em, tak właściwie to... Um, odcinek ma już na pewno dużo, dużo więcej niż e, się spodziewałem, że będzie miał. Tak więc myślę, że sobie teraz zakończymy. Tak naprawdę spodziewałem się, że zrobimy dużo więcej niż tyle, ile zrobiliśmy, ale cóż, e, mogą być i takie, takie troszkę inne e, odcinki. W każdym razie myślę, że sobie teraz zakończymy, tak więc standardowo e, zachęcam do komentowania i subskrybowania. Ja się żegnam. A i jeszcze jedno. E, jeszcze raz przypominam, że ci, którzy się naprawdę znają na Gothicu, e, prosia, prosiłbym, żeby mm, napisali mi, gdzie można ulepszyć bardziej siły, bo ja mam sto trzydzieści, ale wydaje mi się, że ten jest nadal troszkę za mało. A jak coś, to możecie mi powiedzieć, w co innego mogę na przykład walić. Bo nie wiem, otwieranie zamków i takie kradzieże to mi się raczej nie przyda na samym końcu. Broń dwuręczną mam już ulepszoną na maksa. Eee, więc no. A może na przykład akrobatykę kupić, albo ewentualnie, nie wiem, e, ulepszyć sobie swoje strzeleckie. Nie, no po prostu nie ma sensu. Eee, tak więc, no, cześć.